Cześć, witam Was w moim pierwszym odcinku z gry Farming Simulator 2013. Tak, jak widać, zacząłem młócić pole i teraz je skończę. I tak, ta seria będzie taka jak normalne w sumie i będę filmiki nagrywał około 10 minut, ponieważ mam taki program. Cóż, jeśli chcecie oczywiście pograć ze mną w multiplayer, to piszcie śmiało w komentarzach. W sprawie modów to sobie załatwimy między nami. I dzisiaj zmłócimy pole. I pewnie zakończymy na tym odcinku, zobaczymy, bo po 10 minut niecałe mam tylko nagrywać, bo mam taki program i wiecie, jeśli chcecie mody, to też piszcie śmiało w komentarzach. Dam wam je, postaramy się przynajmniej. I co? Co jeszcze? O, samolot. Co jeszcze powiedzieć? Mapka jest w miarę fajna, w sumie w miarę to bardzo fajna jest. Jak chcecie, to mogę wam dać albo wszystkie, albo któryś mod. Jak chcecie. I co? Ten kombajn mi się szczerze powiem, że bardzo fajnie podoba, bo jak jest więcej niż 80% zboża, to koguty się włączają. W tej chwili to samo je włączyłem. Jeśli słyszycie mojego laptopa, to sorry, ale właśnie duże zużycie procesora w PSF. I tak. Zobaczę, ile jeszcze mam. O! Czekajcie. Jeszcze minutę pewnie. No dobra, teraz mnie dopiero odliczę. Tak. Spoko. Filmik będę się starał wrzucać mniej więcej co tydzień, bo tak szkoła to nie mam czasu zbytnio, bo niedługo rok szkolny i wiecie.
Zapraszam oczywiście do subskrybowania mojego kanału i do kanału mojego kolegi, którego link będzie w opisie oczywiście. Co więcej powiedzieć? Nie wiem, co więcej powiedzieć. Jak chcecie o coś pytać, to pytajcie śmiało w komentarzach. Mapa jest bardzo fajna. Utworzę, żeby było szybciej. Co by więcej powiedzieć? Nie wiem. Na razie gram na single player, ale może znajdę ludzi, sobie pogram na multiplayer i będę wrzucał też filmiki z multiplayer, przynajmniej się postaram. Albo z czyjegoś serwera. Ja może zrobię cięcie, żeby mi się wcześniej czas skończył, później czas skończył. Zaraz wracam. Dobra, wracam po przerwie. Dlatego zrobiłem cięcie, ponieważ by mi się czas szybciej skończył i jak będzie właśnie sypanie z rury, to będę właśnie cięcie robił, bo po prostu mi się szybciej czas skończył i pewnie w tym odcinku tego pola nie skończę. Nie wiem. W następnym odcinku pewnie będziemy kończyć pole. Jak nie, to poza odcinkiem, może skoszę, tak, poza odcinkiem. W następnym odcinku najwyżej skosimy polską kawałek kukurydzy. I to by było na temat, tyle chyba na temat tego pola. Co by jeszcze powiedzieć? Nie wiem.
Jeszcze powiedzieć. Teraz jest wieczór, to nie, następnego odcinka nie będę nagrywał, ale zapewniam was, że raz na tydzień raczej powinny się znaleźć na moim kanale. Zobaczymy, jeszcze czasu mam. Jeszcze pół minut. Tak około 2 minut. Zaraz będę kończył, bo mi się czas kończy. O, balon. Cóż by jeszcze powiedzieć? To jest mój właśnie pierwszy odcinek z tej serii. I więc nie miejcie do mnie pretensji, że cicho mówię. Ale wiecie, jak to jest, jak się nagrywa pierwszy odcinek. Co by jeszcze powiedzieć? Tak, nagrywam bez dźwięku, ponieważ mam laptopa i by zagłuszał cały dźwięk. Co do multiplayer to już na samym początku odcinka powiedziałem. Co by jeszcze powiedzieć? Jeśli chcecie mody, to możecie też od razu pisać na gadu gadu albo jak jakąś macie sprawę, ale raczej jak tylko chcecie mody. Podam, gadu gadu będzie w opisie. Co by jeszcze powiedzieć? Ile jeszcze czasu mam? No, już nie trzeba kończyć. To pole skończę poza odcinkiem i w następnym odcinku za kukurydzę się weźmiemy. Co by jeszcze powiedzieć? O, już trzeba kończyć odcinek. To tak, ja kończę odcinek. Komentujcie, subskrybujcie i zapraszam do oglądania. Narka.